Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z wyprawy. Dzisiaj zostajemy w grupie E, ponieważ zmierzymy się z Holandią. Na początku zerknijmy, jakie czekają nas nagrody w przypadku zwycięstwa. Po pierwsze otrzymamy zawodnika z rezerw, wejdziemy w posiadanie dwóch nowych elementów układanki i będziemy mogli zbudować trasę Holandia-San Marino. Natomiast jeżeli przegramy, no to tracimy trasę Holandia-Szwecja. Okej, tak więc stroje takie mogą zostać, a ja was teraz zapraszam na skrót. Groźnej okazji została stworzona dopiero w minucie 36. Giovinco podaje do Gomeza.
Już blisko pola karnego.
Gomez ściga się z obrońcą, podaje do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo z woleja uderza i mamy 1-0.
Czy to wykorzysta? To nie zdobywają bramkę. To się nazywa znakomite wyszkolenie techniczne. Jak pięknie złożył się, czysto trafił z woleja. Naprawdę gol rzadkiej urody.
Teraz przenieśmy się do minuty 43.
Chyba żaden z autu pod polem karnym rywala.
Rzut auto wykonywany przez Holendrów, Van der Vaart podaje do Van Persiego, Van Persie uderza, Casillas broni, Huntelaar jeszcze dobija, ale obok bramki.
To będzie gol! Obronił, ale wystarczyło dobitkę. Zagranie głową obok bramki.
Minuta 52, ponownie atakują Holendrzy. Robben podaje do Van der Vaarta, Van der Vaart szukuje obrońcę, uderza, ale nie trafia.
Rafael van der Vaart strzela! No, nie wyszedł ten strzał.
Minuta 60. Giovinco podaje do Kostarowa, Kostarow dośrodkowuje, właściwie przerzuca na drugą stronę. Do piłki dopada Sarrioglu, Sarrioglu tym razem dośrodkowuje na bliższy słupek, dodaje do Cristiano Ronaldo, a ten uderza i mamy 2-0.
Mamy centrę. Dobra okazja. Jest! Znakomicie! Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu. Dawno nie widziałem tak fantastycznej asysty.
Teraz przenieśmy się do minuty 77. Afellay faulowany. Nie wiem, czy to było na pewno w polu karnym, czy też przed.
Tak jest, rzut karny, nie ma wątpliwości.
Ciężko mi to ocenić, nie wiem, jak wy uważacie. No ale cóż, mamy rzut karny. Van der Vaart podchodzi do jedenastki. Casillas próbuje go zdekoncentrować. No ale nie udaje mu się bronić. Mamy 2-1.
Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje niepewność.
Teraz minuta 90.
Zmianę.
Rzut auto ponownie. Jovanović, fatalna interwencja.
Znakomicie ze skrzydła.
Afellay uderza. No i 2-2.
Udało im się wyrównać w samej końcówce.
Tak więc w bardzo głupi sposób Holendrzy wracają do gry.
Nie dość, że piękna bramka, co widać w powtórce, to jeszcze wielka radość, bo licząc na to, że wygra.
Teraz sytuacja z dogrywki, minuta 94. Xabi dośrodkowaniem do Soldado, Soldado uderza, nad poprzeczką.
Zagrał piłkę głową.
No i 120 minuta.
Teraz.
Robben wpada pole karne.
Piękna akcja dokładny.
Huntelaar, no i ponownie taki troszeczkę wątpliwy rzut karny, no ale rzut karny.
Coś niesamowitego. Rzut karny w takim momencie.
Jovanović ponownie się nie popisał. No i Huntelaar podchodzi do jedenastki. Huntelaar czy Casillas? I Huntelaar trafia tylko w słupek. No i mamy rzuty karne, ale tutaj zostawiam was z oryginalnymi komentatorami.
Nie ma bramki!
Zabrakło mu zimnej krwi, chciał to efektownie zrobić.
Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo.
Pewnie wykonana jedenastka.
Bezradny bramkarz. Ach, wyczuł jego intencję, ale jest bramka.
Ma jednak fantastyczny refleks.
Chyba zżera go trema.
Nie pomylił się.
Pewny strzał w jego wykonaniu.
Trafia!
Piłka wpada do siatki.
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał. Wyraźnie brakuje mu pewności siebie.
Uwaga! Za moment wszystko może być jasne.
Pod warunkiem, że trafi. Sam chyba nie wierzy, że strzeli. Gol! Koniec meczu! Wyrzucili ręce w geście triumfu!
Ależ mieliśmy niesamowite widowisko.
Witajcie po pierwszym spotkaniu w tym odcinku. Udało się zwyciężyć z Holandią dopiero po rzutach karnych, chociaż ten mecz mógł zakończyć się równie dobrze w podstawowym czasie gry, jak i w dogrywce, ponieważ dwie bramki stracone wcześniej były naprawdę po dziecinnych błędach, a w dogrywce Huntelaar na szczęście trafił w słupek w rzucie karnym. Okej, tak więc kontynuujmy sobie i zobaczmy, jakie nagrody otrzymamy. Po pierwsze oczywiście grupa E całkowicie zdominowana oraz dostaliśmy dwa elementy układanki, jeden to Holandia 1 na 3, a drugi to grupa E 1 na 2. Oczywiście otrzymaliśmy nowego zawodnika z rezerw oraz możemy odblokować teraz trasę Holandia-San Marino. Emanuelson, Czy tego? Nie, raczej go nie będziemy przyjmować, ponieważ środkowych pomocników ofensywnych mamy naprawdę dużo. I są oni całkiem wysokich umiejętnościach, zarówno Eriksen, jak i Ozil potrafią grać w piłkę. Okej, tak więc mamy już 131 elementów układanki, więc całkiem, całkiem sporo. Zbudujmy sobie tą trasę do San Marino i wróćmy do Holandii. Jeżeli wygramy, to otrzymamy zawodnika z ławki oraz wejdziemy w posiadanie jednego nowego elementu układanki, tak więc znowu czeka nas bardzo ciężki mecz. A ja standardowo zapraszam Was na skrót. Pierwsza bramkowa okazja wydarza się zdecydowanie wcześniej, bo w czwartej minucie Gomez uderza fatalny kick z bramkarza, no i mamy 1-0.
Oddał do partnera, oddaje strzał.
W jego wykonaniu, gdy spoglądamy na powtórkę, wygląda to dziecinnie prosto.
Tak, ale on widać wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
Minuta 10, ponownie atakujemy my.
Pierwszy gol w trzeciej minucie. Oddalają grę od strefy obrony.
Xabi przejmuje piłkę.
Ładnie obrońcy, ale co z tego?
Xabi uderza, ale bramkarz świetnie broni.
Rywale znowu przy piłce. Wspaniała interwencja!
Tym razem się popisał. Minuta 57. Van der Vaart oszukuje obrońców prostym zwodem. Szczęśliwie dopada do piłki Afellay, uderza.
I mamy remis w tym spotkaniu.
No i mamy remis. Tak więc w zasadzie chyba możemy powiedzieć, że błąd, który popełnił Kostarow, może nas teraz sporo kosztować.
Taki jest futbol, rywale przejściu przeciwko stwarzali okazję, ale to oni zdobyli gol.
Ale minuta 88. Sorialdo do Xabiego, Xabi wypuszcza Ronaldo.
Doskonale. Czy to wykorzysta?
No Ronaldo oczywiście do Gomeza, no i Gomez w takich sytuacjach się nie myli.
Ależ nie przypuszczał, że po tej bramce rywal zdołał się podnieść.
No i mamy 2-1, 2 minuty przed końcem spotkania.
Popatrzmy na powtórkę. Ładna bramka, niewiele czasu do końca.
Wydawało się, że będzie remis.
Po drugim spotkaniu w tym odcinku, tym razem udało się zwyciężyć 2-1 po naprawdę ciężkim spotkaniu. No ale Mario Gomez dał nam na szczęście w 88. 3 punkty w zasadzie można było powiedzieć, ponieważ ta wyprawa symuluje co nieco eliminację Mistrzostw Europy. Oczywiście nagrody to element układanki Holandia 2-3 oraz zawodnik z ławki. Kto to będzie? Jest to środkowy obrońca Heitinga. No może wymienimy go za Głowackiego, ponieważ i tak jakoś strasznie nam się nie przydaje. Nie musimy go chyba na siłę trzymać na ławce rezerwowych. Czy jeżeli tutaj pozmieniamy, to my sobie będziemy mogli zrobić większy porządek. I oczywiście mamy 132 elementy układanki. I zobaczmy, jakie nagrody czekają nas za ewentualne trzecie zwycięstwo. Po pierwsze, otrzymamy zawodnika z podstawowej jedenastki Holandii oraz zdobędziemy komplet elementów grupowych. Tak więc standardowo ja was teraz zapraszam na skrót. Trzej Holendrzy stwarzali sobie swoją pierwszą sytuację.
No zobaczmy jeszcze to podanie. Ależ okazja!
Snyder oszukuje obrońców oczywiście.
Jest okazja!
Uderza, ale obok bramki.
Nie ma gola.
Ta 26, tym razem atakujemy my. Gomez do Ronaldo, Ronaldo do Gomeza, Gomez uderza, ale daleko od bramki.
Uderzenie w stronę bramki. Nieprawdopodobne, nie ma bramki.
Minuta 49. Ronaldo podaje do Meirelesa, Meireles uderza, ale również pudłuje.
Czy to wykorzysta? Nie trafił.
Minuta 58, dośrodkowanie rzutu rożnego.
Tak, może być groźnie.
No, nie najlepsza interwencja Mertensa, który się przewrócił.
Strzela! Nie wykorzystał szansy.
No, Holender uderza, ale nie trafia. Minuta 66.
Dobre rozegranie.
Ronaldo świetnie do Soldado, Soldado jednak uderza głową.
To musi być gol! To może być bramka! Brawo, znakomita obrona.
No i bramkarz nie miał większych problemów, żeby to obronić, ale zobaczmy jeszcze rzut rożny.
Broni w transie, brawo! Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie.
Xavi dośrodkowuje.
Ronaldo uderza, ale bramkarz broni i obrońcy to wyjaśniają.
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Minuta 75.
Czy to wykorzysta?
Atakują Holendrzy, Huntelaar, ale Casillas świetnie broni.
Bardzo
No i wychodzimy z kontrą, Giovinco do Ronaldo, a obrońca popełnia fatalny błąd, no i Ronaldo wychodzi sam na sam, podaje jeszcze do Soldado, no i mamy 1-0, ponownie 2 minuty przed końcem.
No, może być gorąco. 100-procentowa okazja. Uśmiechnęło się do nich szczęście. W samej końcówce meczu prowadzą. Popatrzmy na powtórkę. Ładna bramka, niewiele czasu do końca.
Wydawało się, że będzie remis, ależ mamy...
W trzecim spotkaniu w tym odcinku udało się zwyciężyć 1-0 po fatalnym błędzie środkowego obrońcy reprezentacji Holandii, tak więc już jest sporo szczęścia, ponieważ na co dzień takich błędów się nie dopuszczają. Piłkarze meczu stał Casillas, całkiem chyba zasłużenie, bo nieraz uratował nam skórę. Szczególnie w takich sytuacjach, kiedy musiał po prostu wyłapać piłkę z dośrodkowania na przykład i zapobiegł groźnym strzałom głową. Okej, oczywiście pokonaliśmy w całości grupę E, tak więc coraz mniej zostało nam tych drużyn do pokonania i zobaczmy, jakie nagrody. Po pierwsze Holandia 3 na 3 oraz grupa E 2 na 2. No i poza tym oczywiście standardowo zawodnik z podstawowej jedenastki. Ciekawe, kto to będzie, oby to nie był Van der Wiel, ponieważ tutaj miał spory dylemat, czy wziąć go, czy też zostawić Sarrioglu, który naprawdę spisuje się nieźle. No dobra, ponownie zrobiliśmy środkowego obrońcę. Czy wymieniamy go za Heiting? Chyba nie, ponieważ jest on strasznie wolny. Tak więc odrzucamy. Ok, mamy 134 elementy układanki i grupę E za sobą. Tak więc czy w następnym odcinku zmierzymy się z Gruzją, Łotwą, czy też może naszymi rywalami będzie reprezentacja Białorusi, Rumunii, Albanii, albo też może naszym rywalem będzie Macedonia lub Armenia. Tak więc decyzja należy do Was. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia. Na razie, cześć.